Dzień dobry, nazywam się Karolina Pośpiech, jestem kosmetologiem i szkoleniowcem w firmie ARKANA. Dzisiaj w gabinecie ARKANA Online podpowiem Wam, jak pielęgnować skórę wtedy, kiedy macie więcej niż jeden problem pielęgnacyjny. Bo bardzo często tak bywa, że Wasza skóra jest tłusta, a jednocześnie odwodniona. Skóra jest odwodniona, sucha, ale jednocześnie ma już objawy starzenia się. Jest nadwrażliwa i nadreaktywna, ale również zanieczyszczona. Więc dzisiaj właśnie podpowiem, które kosmetyki ze sobą łączyć, aby odpowiedzieć na te problemy skórne. Zacznijmy sobie od skóry tłustej, ale jednocześnie odwodnionej. Taka skóra będzie charakteryzowała się tym, że przetłuszcza się najczęściej w strefie T. Bardzo często występuje jakieś objawy trądziku, będą to albo zaskórniki zamknięte, albo zaskórniki otwarte. Bardzo często również występują mocno rozszerzone pory, ale jednocześnie widać suche skórki, czujemy ściągnięcie na skórze, a nawet delikatne pieczenie przez nadmierne wysuszenie właśnie. I dlatego musimy połączyć w jednym schemacie pielęgnacyjnym działanie na matowienie skóry, regulację sebum czy działanie przeciwtrądzikowe, ale również nie możemy zapominać o tym, że trzeba ją bardzo intensywnie nawilżać, ponieważ jest to jeden z tych elementów, których skóra potrzebuje zawsze. Więc dlatego polecam Wam po pierwsze oczyszczenie skóry produktami przeznaczonymi do skóry tłustej i zanieczyszczonej i na przykład będzie to Acne Out Gel. Jest to żel, który bardzo dobrze oczyszcza skórę, usuwa nadmiar sebum, zwęża pory. Zawiera on kwas szikimowy, kwas salicylowy. Ważne jest, żeby pamiętać, że tym produktem nie myjemy oczu. Wtedy do oczu potrzebujemy na przykład płynu micelarnego. Do tonizacji świetnie sprawdzi się Acne Out Toner. Tonik, który również zawiera kwas salicylowy, obniży pH, będzie powodował, że bakterie się nie będą rozmnażały na naszej skórze, ta skóra będzie bardziej matowa, on też będzie świetnym produktem, który zadziała minimalizująco na stany zapalne. Ważne jest właśnie to, aby pamiętać o do-, dobrym nawilżeniu. I jako krem na dzień polecam bardzo mocno Hydrospheric Light Cream. Jest to krem o bardzo lekkiej konsystencji. Zawiera kwas hialuronowy, który świetnie skórę nawilża. Będzie dobrym produktem dla skóry tłustej, zanieczyszczonej, ponieważ nie zapycha porów, a jest lekki w swojej konsystencji i nawilża skórę. Będzie też dobrze komponował się na przykład z podkładem.
Jeśli wolisz w ciągu dnia zastosować jakiś produkt bardziej matujący, ale również nawilżający, to tutaj Acne Q S Hacker Day Cream będzie najlepszym rozwiązaniem. Dlatego też, dlatego że zawiera Quoranoni P R C F, zawiera kwas szikimowy, zawiera kwas hialuronowy, który świetnie nawilży, ale również ma ekstrakt z ryżu, który bardzo dobrze absorbuje sebum, czyli ma efekt matu, ale również działa przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie i, to jest bardzo ważne, nawilżająco. Natomiast kiedy potrzebujesz kremu nocnego, to wtedy sięgnij po Acne Q S Hacker Night Cream. Jest to krem bardziej, e, działający nocnie, czyli bardziej regenerujący. Zawiera bakuchiol jako ret-, botaniczny retinoid, zawiera również kwas hialuronowy, zawiera P R C F, e, Quoranoni, czyli wszystkie składniki, które będą odpowiadały za działanie na regulację mikrobiomu, za działanie nawilżające i regenerujące. Jeśli w ciągu nocy potrzebujesz bardzo silnego nawilżenia, to na przykład wtedy sięgnij po Hydrospheric Light Cream i w ciągu dnia zastosuj krem, e, Acne Q S Hacker, natomiast w ciągu nocy Hydrospheric Light Cream. Ja bardzo często polecam właśnie takie połączenie przy skórach suchych, ale również problemem trądzikowych czy tłustych. Jeśli chodzi o taką pielęgnację cotygodniową, to tutaj warto sięgnąć po maskę. Jest to maska Acne Q S Hacker Mask o konsystencji żelowej, która działa regulująco na sebum. Możemy ją stosować jako maskę nocną, czyli nałóż ją na twarz i zostaw na całą noc. Przepiękny zapach pozwoli tutaj zadziałać kojąco w nocy, jak i również w żaden sposób nie wysusza. Ta żelowa maska od razu się wchłania i nie zostawia żadnej tłustej powłoki. Przed tą maską warto zrobić sobie peeling, czyli w tym tygodniowym rytuale najpierw sięgnij po peeling enzymatyczny, który zawiera ekstrakt z papai, mango i ananasa. Usunie nam martwy naskórek, będzie świetnym rozwiązaniem w przypadku skór problematycznych, bo jak wiemy, tam problem takiego nadmiernego rogowacenia bardzo często występuje, tak właśnie ten produkt będzie temu problemowi zapobiegał. I właśnie po peelingu zastosuj sobie maskę Q S Hacker Mask na noc i taka pielęgnacja domowa odpowie właśnie na dwa problemy, czyli problem przesuszenia, ale również problem stro-, trądziku czy problem nadmiernego świecenia się skóry. Idąc dalej, kiedy Twoja skóra jest sucha, odwodniona, ale już ma oznaki starzenia, bardzo często te dwa problemy idą w parze, bo im skóra jest bardziej sucha, tym dużo szybciej procesy starzeniowe na niej się rozpoczynają.
I dlatego wtedy potrzebujesz działania nawilżającego, ale również profilaktyki przedwczesnego starzenia się skóry. No i tutaj, jeśli chodzi o demakijaż, najlepszym produktem do demakijażu będzie mleczko Bioactive z linii Pure. Produkt o delikatnej, mlecznej konsystencji. Stosuj go na dłonie jak żel, delikatnie wmasuj z kilkoma kroplami wody, a następnie zmyj. Nigdy nie stosuj tego pro-, produktu na waciki, suche waciki, ze względu na to, że wtedy bardzo mocno naciągasz swoją skórę i będziesz doprowadzała do tego, że ona jest jeszcze bardziej mało jędrna. Po oczyszczeniu skóry nałóż tonik. Tonik również tutaj możesz zastosować albo na wacik, czyli delikatnymi ruchami, nawet bardziej takiego wklepywania nałóż produkt lub na dłonie i bezpośrednio również metodą wklepywania na skórę twarzy. Obniży pH skóry, zadziała nawilżająco, detoksykująco czy antyoksydacyjnie. Krem, który będzie bardzo dobrze nawilżał, ale usuwał oznaki, pierwsze oznaki starzenia się skóry, jest to krem Transform H A Filler. Filler, ponieważ ma też działanie lekko wypełniające. Ma w swoim składzie kwas hialuronowy, który jest zamknięty w specjalnym nośniku transformowalnym. On dotrze do skóry właściwej, będzie tam się uwalniał stopniowo, przez to hialu-, hialuronidaza nie jest w stanie zdegradować naszego kwasu hialuronowego. Nada efekt nawodnienia, jak i również wypełnienia drobnych zmarszczek. Dodatkowy tutaj produkt, e, substancja hydroksyapatyt wapnia będzie również działa, działał wypełniająco jako taki soft focus i wygładza, będzie wygładzał skórę, nadając delikatne ujednolicenie i jedwabiste wykończenie. Czyli produkt mocno nawilżający, natomiast ma również działanie przeciwzmarszczkowe na pierwsze oznaki starzenia. Jeśli te oznaki starzenia już są bardziej zaawansowane, jeśli Twój, e, problem również będzie w okolicy owalu twarzy, to tutaj bardziej polecam krem V, e, Zone Reconstructor. Krem z linii Peptide Pro Age, który działa ujędrniająco. Zawiera, e, ksymelinę, czyli kwas ksymenynowy, Progeline jako peptyd biomimetyczny, działający odmładzająco, liftingująco oraz, e, e, argileninę, argininę, która będzie takim promotorem przenikania oraz zastymuluje nasze mikrokrążenie. Bardzo fajny produkt właśnie w przypadku zmniejszenia jędrności, problemów z owalem twarzy. Jeśli Twoja skóra będzie miała mniejszą elastyczność, ale również w górnych partiach twarzy, to jako krem na przykład nocny, to polecam Ci Biomimetic Lift Up Krem. Krem unoszący, liftingujący z, e, biomi-, biomimetycznym peptydem Progeline.
Zadziała nawilżająco, ponieważ też zawiera kwas hialuronowy, ale on hamuje starzenie się skóry właśnie przez ten peptyd Progeline. Peptyd Progeline hamuje namnażanie progeryny, która w bardzo znaczny sposób degraduje włókna nasze kolagenowe i elastynowe. Dlatego potrzebujemy tej, e, tego peptydu po to, aby zahamować ten proces. I właśnie ten nasz produkt zawiera peptyd Progeline i sprawdzi się w przypadku problemów skóry dojrzałej. Jeśli chcemy zadziałać bardziej miejscowo, czyli właśnie tutaj w przypadku okolicy oka, to zastosuj biomimetyczny krem, czyli Biomimetic Eye Cream. On również będzie zawierał Progeline, będzie zawierał kofeinę, będzie działać e, ujędrniająco, uniesie powiekę górną, jeśli masz z tym problem, działa uelastyczniająco, ale również rozjaśniająco w okolicy oka. Natomiast jeśli Twoim problemem są zmarszczki mimiczne, czyli kurze łapki, lwia zmarszczka czy zmarszczki poprzeczne na czole, wtedy sięgnij po Botuluk Elixir, produkt do miejscowego stosowania. Stosuj go tylko tam, kiedy potrzebujesz zlikwidować zmarszczki mimiczne, czyli tak jak wspomniałam, w określone miejsca, w okolicy oka, na czole albo zmarszczki palacza nad górną wargą. Botuluk zawiera substancję aktywną X E P zero osiemnaście, która działa relaksująco na nasze mięśnie, przez co właśnie możemy uzyskać efekty działania podobne do botoksu, czyli takiej relaksacji zmniejszające widoczność zmarszczek mimicznych. Jeśli pielęgnacja codzienna jest już w pełni dobrana, to wtedy też możesz się zaopiekować swoją skórą w tygodniu, czyli robić bardziej zaawansowane rzeczy, bardziej zaawansowane zabiegi. Po pierwsze peeling. Peeling przy skórach grubszych, skórach z głębokimi zmarszczkami to na pewno lepiej sprawdzi się Crystal Peel, który działa złuszczająco na dwa sposoby. W sposób mechaniczny, ponieważ zawiera kryształki korundu, jak i sposób chemiczny, rozpuszczając martwe komórki naskórka za pomocą kwasów. Rób ten peeling raz w tygodniu, nakładaj go na skórę, delikatnie masując. Dopiero wtedy spłucz i trzymaj go około pięć minut na skórze. W przypadku zadbania o naszą skórę, na przykład w formie maski, mogę zaproponować dwa sposoby. Albo pierwsza maska, jest to maska w płacie V-Zone Mask, która będzie działała na poprawę owalu twarzy. Ta mas-, tą maskę zakładamy na uszy po to, aby móc też w niej wykonywać codzienne czynności, czyli my możemy w niej chodzić po domu, nie musimy całkowicie leżeć i ona nie dyskwalifikuje nas z codziennych czynności. Maska będzie działała nawilżająco, ujędrniająco, przeciwzmarszczkowo. Albo jest druga opcja. Maska GABA Nana Lift Mask. Maska z neurotransmiterem GABA, jak i z glikopeptydami G O I.
które działają silnie liftingująco. Natomiast z tą maską trzeba już leżeć, najlepiej w bezruchu, po to, aby uzyskać maksymalne efekty liftingu, ponieważ jest to maska pamięciowa i jak zastanie naszą skórę, tak ją zostawi. Najlepiej w pozycji leżącej, po to, aby delikatnie pomóc tutaj grawitacji się napiąć. Po zastosowaniu tej maski i zmyciu ją delikatnie wodą, zaaplikuj krem. Krem, który też świetnie się sprawdzi w przypadku skóry dojrzałej, ale również w przypadku skóry suchej jest to krem Gabanana Krem. Zawiera neurotransmitery GABA i NANA, jak i również kwas hialuronowy. Świetnie nawilża, ma bardzo fajną konsystencję, lekko gęściejszą, co pozwoli też dać odczucie silnego nawodnienia skóry. Ten krem również możesz stosować codziennie, rano i wieczorem. Czyli jest duży, szeroki wybór kremów odpowiednich dla skóry suchej, ale również już z oznakami starzenia się skóry. Przechodząc już powoli do ostatniego problemu, czyli skóra nadreaktywna, ale zanieczyszczona. Tutaj omówię produkty, które świetnie się sprawdzą właśnie do tych dwóch problemów pielęgnacyjnych. Po pierwsze, potrzebujemy do oczyszczenia skóry żelu z kwasem laktobionowym, który bardzo ładnie oczyści naszą skórę, już na etapie demakijażu usunie martwe komórki na skórkach, ale w żaden sposób nie będzie działał podrażniająco. Po demakijażu potrzebujemy tonik. Tutaj również z linii laktobionowej, Lactobionic Micellar Gel, który obniży nam pH skóry, usunie martwe komórki na skórka, ale również już w przypadku tych produktów z kwasem laktobionowym będziemy działać oczyszczająco, ale również uszczelniająco na naczynia krwionośne, ponieważ takie właściwości ma kwas laktobionowy. Jako krem pielęgnacyjny w ciągu dnia możesz sobie zaaplikować krem Neurosensi, który zawiera substancje takie jak Sensamone P pięć, endotyleol czy kalamina i lukrecja. Będzie działał bardzo ładnie, uszczelniająco na naczynia krwionośne, likwiduje zaczerwienienia, likwiduje problemy skórne związane z nadreaktywnością czy nadwrażliwością skóry. Ma delikatny kolor różowy, który nadaje efekt baby face, taki efekt Photoshopa i wygładzenie. Jeśli potrzebujesz kremu, który da również efekt oczyszczenia, nawilżenia i złagodzenia skóry, to tutaj wybór jest prosty. Krem z kwasem laktobionowym pięć procent, jak i również z kwasem hialuronowym. Bardzo lekka konsystencja, działanie łagodzące, uszczelniające na naczynia krwionośne, nawilżające, ale również oczyszczające. Może to być krem nocny, może to być krem dzienny, może być to krem, który zastosujesz samodzielnie lub w połączeniu pielęgnacyjnym z kremem z kwasem laktobionowym dziesięcioprocentowym. I na przykład tutaj możemy stosować go w ciągu nocy, a pięcioprocentowy w ciągu dnia lub Zbudujmy tolerancję na kwas laktobionowy, czyli przez pierwsze tygodnie stosuj krem z kwasem laktobionowym pięcioprocentowy, a później wprowadź do swojej pielęgnacji krem z kwasem laktobionowym dziesięcioprocentowym, tak aby Twoja skóra przyzwyczaiła się do wyższego stężenia kwasu. On bardziej będzie działał właśnie oczyszczająco, uszczelniająco naczynia krwionośne. Zawiera również witaminę A i C, która jest świet-, które są świetnymi antyoksydantami, mają też właściwości rozjaśniające i odmładzające. Ale tak jak wspomniałam, najlepiej zbudować najpierw tolerancję kremem o niższym stężeniu, żeby wprowadzić krem mocniejszy o wyższym stężeniu. Działając pielęgnacyjnie na swoją skórę, pamiętaj o tym, aby wykonywać peeling. Peeling, tutaj między innymi enzymatyczny peeling, który usunie martwe komórki na skórka, który będzie skórę oczyszczał, będzie działał też nawilżająco, ale w bardzo delikatny sposób, nie uszkadzając naczyń krwionośnych, nie podrażniając skóry czy nie wysuszając. Warto pamiętać również o zabiegach, o pielęgnacji takiej cotygodniowej. I tutaj zastosuj na przykład maskę z linii Neurosensi, aby zadziałać jeszcze silniej. Taką maskę możesz stosować raz w tygodniu lub jeśli chcesz, możesz ją nakładać codziennie wieczorem. Teraz mam nadzieję, że tak łatwiej będzie Wam dobrać pielęgnację do różnych problemów skórnych. Dlatego też dziękuję Wam za ten dzisiejszy odcinek, a jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, zadajcie je pod tym filmikiem lub swojemu kosmetologowi. Natomiast kiedy, jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia efektów naszych zabiegów profesjonalnych, wejdźcie na stronę sklep arkana kropka p l i tam w zakładce zdjęcia efektów możecie ujrzeć rezultaty terapii kosmetologicznych. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.